Maciek na moim kanale dzisiaj taki łatwa, ładny odcinek i piękny. Trafiłem oczywiście Maxa za jednej skrzynki. Jak tutaj będzie najwięcej wyświetleń, to chyba zaszaleję. Patrzcie, mam Maxa. Już wam pokazuję tutaj od razu.
Turbo time!
Mam Maxa, dropłem go z pierwszej skrzynki, już wam powiedziałem. Mam dwadzieścia dziewięć zadymiarzy. I jeżeli tutaj będzie najwięcej wyświetleń, to ja po prostu nagrywam taki odcinek, że będę musiał, kurde, robić sto pompek.
You totally deserve that.
Jak tutaj będzie na, na przykład y, pięćset ileś albo czterysta ileś y, ten wyświetleń, czterysta jeden wyświetleń albo trzysta dwa wyświetleń, trzysta pięćdziesiąt wyświetleń, to dajcie łapeczkę w górę. Dobra, wszyscy mi. A, ja to, no bo tutaj nie wiem. Dobra, więc y, już pokazałem mu, dobra.
Faster than lightning!
I mam tego Maxa. Możemy sobie zagrać. Chciałem dla was taki odcinek zrobić. Proszę, widzowie. Dajcie najwięcej łapeczek w górę. To nagram odcineczek na żywo, mówię prawdę. I to będzie taki długi odcineczek dla was. Dobra, na razie. Tak się Dobra, już. Będzie jak chciałem grać. Próbuję? Ja tego nie umiem, Mateusz. Ja jestem zajęty, widzisz? O, i teraz Barleya szybko dobijam już. To już szybko. Dobra, i patrzcie, tu wszystko zawsze.
Kablam! Pow! Zap!
Zabiłem go.
Sizzle!
Więc jest bardzo fajnie.
Yes, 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 yes!
Dobra, jestem.
Let's go! Come on! Zip, zip!
No dobra. O, już ciszą. Dobra, idź, Mateusz. Dobra. Y, więc sobie teraz tutaj skiny.
E, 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 Eluwina.
Oczywiście kupiłem tego kupiłem tego rockrolandowego skina do Mortisa, jak to się widział, te, tej piosenki. Rockrolandowy Mortis. O, i znowu zapomniałem przecież tego awataru. Tam dajcie suba, lajka. Ale to nic. Chyba was się nie obrazicie też. Przepraszam was, widzowie, no znowu to się powtórzyło. Dobra, i patrzcie, tylko mi trzy postacie brakują oczywiście.
Ja bym chciał najbardziej według mnie Spike'a. To sobie zagrajmy rundkę Mortisem. Oczywiście to jest mój, to jest mój naj, naj, najlepszy dzień w życiu. Może was będzie też. Jak dajcie łapeczkę, to będziecie mieli skrzyneczkę. Zrymowałem. Łapeczkę, skrzyneczkę, to na pewno traficie jakiegoś mityka. I dajcie suba, to, on, to, to będzie o milion procent. A jak dacie lajka, to będzie o pięćset. Czy o tysiąc pięćset, sto dziewięćset. O. I zawsze z jakąś big gram. Ale zrobiłem unik. Patrz. Patrzcie, ludziska. Patrzcie, ludziska ze śmietniska. Ja nie obrażam was, tylko tych, co teraz grają tutaj. Nie no, ale naprawdę nie, nie, nie o was mi chodzi. Po co bym miał przezywać swoich widzów? Nie piszcie w komentarzach jakichś y, durnowatych y, przekleństw, bo później wiecie. Nie będę mógł nagrywać odcinków. I, i chyba już pożegnacie się z moim kanałem. A mój kanał jest O P. Kto mnie lubi, dajcie, kto mnie lubi, dajcie pod moim komentarzem, zrobię łapeczkę w górę. Chcę mieć tam najwięcej wyświetleń, najwięcej osób. Chcę, żeby tam oglądało ten odcinek. Powiedzcie wszystkim znajomym, kolegów, bratów, kuzynów, nawet wujkowu, wujkowi, mamie, tacie i tyle tam. Powiedzcie po prostu wszystkim. Kogo macie siostrze, siostrzenicę, wszystkich znajomych. Oj, i zginąłem. Trochę lagi takie mam, no bo jestem u, u rodziców w domu. Oj, no nie. No i trzecie miejsce, no nie jest źle. Ale dobra. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, spodobał, proszę. Tylko ulepszę El Primo i będę go miał na Star Powerze. Zrobię to. Zrobię to. Ulepszę to. Kiedy będę miał tyle monet. Patrzcie do, do Karla, ile mi brakuje. siedem punktów mocy. Do Kruka też tak mało. I to mogę ulepszyć, ale nie ulepszam. Widzowie, kocham was i pa!